Bezbożny upada z powodu swojej złości, lecz sprawiedliwy ma oparcie w swojej niewinności. Mówiliśmy to, że podobna rzecz była też dla następnych pokoleń, nie? Że ta relacja z Bogiem na różne sposoby pomaga nawet, nawet dzieciom. trzydziesty szósty. Kto się boi Pana, ma mocną ostoję, jeszcze jego dzieci mają w niej ucieczkę. trzydziesty drugi. Zobaczcie, jest podobny, ale też warto, upada z powodu swojej złości. W jednym z psalmów jest głupi, nabroił, a potem mówi to wszystko przez Boga. Nie? Nie pamiętam, który to psalm, a gdzieś tam koło setnego, że człowiek nie rozumie albo nie chce zrozumieć dokładnie, że większość swoich problemów to ma ze swojej głupoty, ze swojej złości, ze złych wyborów, ze złego utrzymywania jakichś nawyków szkodliwych i one w jednym, w jednej dawce nic nie dadzą, ale w powtórzonej stukrotnie, no to mogą zerwać więź jakąś, mogą człowieka gdzieś na margines społeczności przesunąć i tak dalej, i tak dalej, nie? Także ten werset jest powtórzeniem. Warto sobie pamiętać, że zawsze, kiedy coś nam nie wychodzi, coś się zawaliło, no to Boże, czy ja czegoś źle nie robię? Nie? Czy to nie jest konsekwencja jakiegoś mojego zaniedbania, głupoty i tak dalej. Także to taka myśl, tu chyba długo nie będziemy się zatrzymywać, bo tego typu wersety już były. trzydziesty trzeci. W sercu rozumnego mieszka mądrość, lecz nie można jej znaleźć we wnętrzu głupca. No też prosta zasada, nie? W sercu rozumnego mieszka mądrość, lecz nie można jej znaleźć we wnętrzu głupca. No to by pokazywało, że, że człowiek jest tak zwany integralny. Nie? To jest takie angielskie słowo integrity, po polsku jest trudność pewna przetłumaczenia tego akurat słowa. Inaczej, jak jest głupi, to na całej linii. Jak mądry, to, to też powinno to być widać we wszystkich jego dziedzinach życia, nie? A że przez tych mądrych to i głupi się nauczy. Aha. Czyli Brytyjka tu troszeczkę tak poszła na takie uproszczenie zwykłe. Lecz nie można jej znaleźć we wnętrzu głupca, w ogóle całkiem, całkiem co innego, nie? Czyli żeby tam bardziej, żeby się to świadectwo na głupich przenosiło. Okej, no to, to trzeba zmienić tu podejście, że Że mądrzy promieniują na głupich, że głupi no, nie znajdą w sobie mądrości, ale mogą naśladować. I stąd właśnie się bierze to mądrość lub głupota społeczeństw, bo ludzi mądrych jest stosunkowo niewiele w społeczeństwie, ale jeśli oni stanowią pewną dominującą część społeczeństwa, no to ludzie zaczynają się orientować na, na nich. To właśnie tamten profesor Dąbrowski o tym mówi. Jeśli z kolei wzorem jest głupota, głupcy są u władzy, to całe społeczeństwo głupieje. Okej, no to mamy ciekawe odkrycie, że tu to tłumaczenie jest złe. trzydziesty drugi werset i no, trzydziesty, przepraszam, trzeci. No to jedźmy dalej. Sprawiedliwość wywyższa lud, lecz grzech jest hańbą narodów. No zobaczcie, dokładnie ta myśl jest to, co powiedziałem jako interpretacja poprzedniego. Tu zobaczcie, jest na dokładkę, żeby nie było niezrozumienia, jest to jeszcze raz pokazane, nie? Że jeśli w narodzie są sprawiedliwi, oni świecą, naród się staje sprawiedliwy i ma chlubę. Czy wiecie, że w oczach Boga to jest korzystna cecha? Albo sprawiedliwość jest tą sławą narodów, albo głupota, zobaczcie, grzech, nie? Zło, że może być tolerowane na poziomie narodu, a nie tylko na poziomie jednostki. Wcześniej mówiliśmy o przyszłości swojej rodziny, że to jest twoja pobożność, to jest zysk twoich dzieci nawet, nie? Że inwestujesz w przyszłość następnych pokoleń, to tutaj wprowadzanie światła w życie narodu jest właśnie walką o niepodległość tego narodu, o przyszłość tego narodu, no tak można powiedzieć. I, i Polacy tego nie rozumieją. Oni myślą, że tam konstytucją, jakąś tam wyborami, to są wszystko jakieś, to tak jak żeby mieć obiad, to trzeba włączyć piekarnik, nie? No ale można włączyć piekarnik i przyjść za godzinę, otworzyć piekarnik i co? Będzie obiad?
Ciepło.
Ciepło będzie, ale piekarnika żadne, znaczy, ale obiadu to się nie najesz, nie? Że owszem, potrzebna jest konstytucja, potrzebny jest piekarnik i tak dalej. Trzeba mieć co tam włożyć, nie? Najpierw, nie? I tak dalej, nie? Także my jesteśmy tymi, którzy, którymi, którzy wkładają Bożą prawdę, Bożą rzeczywistość do życia narodu i tego nikt inny nie robi, nie? Ludzie zaczynają to, co my właśnie tutaj czytamy, że sprawiedliwość, a spra- sprawiedliwość oparta jest zawsze na prawdzie, nie? Że jeśli ona dominuje w narodzie, jeśli elity postępują zgodnie z prawdą, z faktami, sprawiedliwością, to naród idzie w górę, nie? Jeśli, <clears throat> jeśli grzech jest tym, tym, tą istotą narodu, wtedy Przynosi mu hańbę. Bardzo, no taki ciekawy werset o, o takich bardzo takich praktycznych konsekwencjach. Nie? Niech on będzie też zachętą dla nas. No to ostatni werset z tego czternastego rozdziału. Król jest łaskawy dla roztropnego sługi, lecz gniewa się na tego, kto postępuje haniebnie. No tutaj w domyśle jest dobry król, nie? Dobry król. Pamiętacie, że na przykład tam przychodzili do Dawida ludzie, o myśmy zabili tego twojego wroga Saula, nie? No toż tu, tu jest dla was szafot, nie? Czy tam kat dla was czeka, boście podnieśli rękę na króla, nie? Oni myśleli, że on się ucieszy, nie? Bo jego konkurenta zabili, a on chce, żeby postępować szlachetnie, a nie, czyli sprawiedliwie, zgodnie z prawdą, a nie, żeby tylko cel osiągnąć, nie? Król jest łaskawy dla roztropnego sługi, lecz gniewa się na tego, kto postępuje haniebnie, nie? Że, zobaczcie tutaj ten haniebnie i roztropny, czy jakie są słowa. Gniewa się na tego, który przynosi wstyd. Tak, że no, zawalił z powodu czegoś, co źle zrobił, nie? Bo, bo widać, że tu jest ta moralnie, nie, że no komuś się nie udało, tam wiecie, potknął się i cała waza zupy na podłodze, nie? To, bo to jest trochę co innego, tylko tu jest jakaś złość w tym człowieku, nie? Złość lub głupota i to rodzi zły owoc, no i potem jest wstyd, nie? To, że, że tu powinna być, powinna być jakaś reprymenda ze strony władzy, nie? Okej. No dobra. Mamy trochę politycznych wersetów. No to piętnasty wers, rozdział po niedzieli. Jak Bóg da, tam troszeczkę zaczyna się o postępowaniu. Ten sławny werset, łagodna odpowiedź uśmierza gniew. Nie?